Na przykład na inwestycje, bo o tym głównie chciałem powiedzieć, to w przypadku ulicy Hallera wiele się działo w ciągu ostatnich kilku lat. Nie tylko mówię o zeszłym roku, tylko kilku latach. Czyli właściwie praktycznie prawie na całości ulicy Hallera wymieniliśmy chodniki, są nowe chodniki, powstały nowe miejsca postojowe, całkowicie nowy parking przy gimnazjum numer 1, no, wspaniały Orlik, to też jest miejsce, gdzie no, można powiedzieć, że wprawdzie terytorialnie na osiedlu Starosty Kosem, no ale wykorzystywane też przez mieszkańców osiedla Dzieci Polskich. Z drugiej strony ulica Witosa, no i co by tu dużo mówić, to było jedno z najniebezpieczniejszych miejsc, jeśli chodzi o przechodzenie dla pieszych, to znaczy z ulicy Hallera w kierunku Mosiru. No, jezdnia była fatalna, ale w ogóle przejście było jedno z najniebezpieczniejszych w mieście, więc są krytycy pomysłów z rondami, no ale proszę Państwa, ronda to jednak bezpieczne rozwiązanie, jeśli chodzi o skrzyżowanie i o 100 razy bezpieczniejsze niż to, co było poprzednio. Więc w moim przekonaniu inwestycja, czyli przebudowa ulicy Witosa miała sens, się sprawdza i naprawdę jest to piękny odcinek drogi. Jest zrealizowany na razie w dwóch etapach, bo podzieliliśmy to na trzy etapy. Te dwa najważniejsze w naszym przekonaniu zrealizowaliśmy, czyli od Traugutta do Hallera i od Hallera do Targowej. No i Targowa to już jest sąsiednie osiedle. Targowa również przebudowana na tym odcinku do rejonu energetycznego. Kiedyś, to jeszcze przed paroma latami, trwały rozmowy z PKS-em. PKS jeszcze kiedy był spółką Skarbu Państwa przed prywatyzacją, były dosyć ambitne plany, żeby tam, gdzie jest obecnie zajezdnia PKS-u, stacja paliw i w ogóle całe zaplecze PKS-u, żeby tam był nowy dworzec autobusowy. Żeby już PKS nie straszył przy Bogusławskiego i żeby był nowy z prawdziwego zdarzenia dworzec autobusowy. Te plany są jak na razie chyba zawieszone, tak to rozumiem, bo PKS wystąpił teraz o remont dworca przy Bogusławskiego. Jak Państwo wiecie, on jest w fatalnym stanie, no i jedno z bardziej szpetniejszych miejsc w naszym mieście, no szczególnie w takim miejscu. No stąd te plany remontowe przy Bogusławskiego raczej oznaczają, że tych planów poważnych przy Zawadzkiego nie będzie. Ale no ja też nie chcę się wypowiadać w imieniu spółki.
My, przygotowując dokumentację, projekt ulicy Witosa, przewidzieliśmy tam taką drogę bisową, żeby ten dworzec żeby mógł być obsługiwany od ulicy Witosa. Co oznacza, jakby to inaczej, to nam nie umożliwi oczywiście przebudowy ulicy Witosa. Nie ma dworca, to znaczy, że nie zrobimy to w takiej formie, jakiej chcieliśmy pomóc spółce, ale będziemy mogli w przyszłości dokończyć. To jest odcinek w planach. On nie ma odzwierciedlenia dzisiaj w budżecie. Ma oczywiście tam w budżecie jest zapis, ale w bardzo niewielkiej sumie. Więc on jeszcze w tym roku najprawdopodobniej nie będzie realizowany. Też były pomysły płynące z Państwa spotkań, żeby tak jak przy rondzie z ulicą Hallera, tam gdzie został pobudowany nowy parking, w miejsce, bo w zastępstwie, bo tam były, pamiętajcie Państwo, od strony ulicy były miejsca prostopadłe, jak dobrze pamiętam, i powstał nowy parking, jakby, żeby to jakby troszeczkę niejako zarekompensować. I taki pomysł też padł z drugiej strony, jakby tutaj bliżej 11 listopada, żeby tam parkingi powstały. Były różne opinie, tylko żebyście Państwo wiedzieli, bo są zwolennicy takiego rozwiązania i przeciwnicy. I pewno jak będziemy przystępować już do realizacji, no to do tego tematu wrócimy i trzeba będzie się zdecydować, czy również budujemy taki parking, czy też nie, bo to jest fakt, że miejsc parkingowych brakuje w Ostrołęce. Właściwie każdy z nas ma samochód, każda rodzina ma samochód i tych miejsc jest brak cały czas. No i, ale też są opinie takie, że no nie pod moimi oknami. Więc jak z wszystkim co nowe będziemy musieli troszeczkę podyskutować na ten temat. Jest taka jedna drobna uliczka, o której nie wspomniałem, a już ją jakiś czas zawiesiła, czy tam zgubiła w ogóle. I zawsze są tak zwane ważniejsze sprawy. To mam na myśli ulicę Syreny, właściwie prawie niedotykana, tylko tam remontowana na bieżąco. Ona jest w takim szerokim pakiecie inwestycji, tak zwanych inwestycji wspólnych, czyli do realizacji wspólnej jakby z inwestorem, z osobami prywatnymi, z mieszkańcami, ale jest przyjęta do realizacji, ale w miarę posiadanych środków. No co do pozostałych rzeczy, no to tak, szanowni Państwo, no to z grubsza będzie to realizowane przez poszczególne wydziały, to już te historie z drzewkami, nie będę się do tego odnosił. Natomiast jeszcze jedna rzecz, no przy tych dużych drogach, jak na przykład ulica Witosa, no też jest zawsze pytanie, jak zrobić, żeby zniwelować hałas, ale też żeby to przyzwoicie jakoś wyglądało. No i w moim przekonaniu to rozwiązanie, które zastosowaliśmy, Te drzewa urosną, no to przyniesie swój efekt. One na razie dopiero niedawno były posadzone i chyba lepiej niż to miał być taki tunel z ekranami. Mi się wydaje, że ulica Witosa i Aquapark i być może, jak tutaj z Radą Miasta na razie pracujemy intensywnie, być może powstanie hala widowiskowo-sportowa obok stadionu, więc to będzie naprawdę fajny, fajny rejon, w którym będzie można się pochwalić, poszczycić i z przyjemnością spędzić czas. Ja przepraszam, że teraz oddaję głos Państwu, ale jeśli byście mogli Państwo, bo ja będę musiał za 5 minut wyjść, jeśli byście pierwsze 3 pytania skierowali do mnie, a resztę już do pana,
No, my pytań mamy więcej jak na 5 minut, także prezydent będzie mógł wyjść za 15 dopiero.
to proszę te 3 pytania. A resztę pan radny Bralski przejmie z 10 minut dłużej.
Nie, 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 nie.
To bardzo proszę, jestem gotów.
On
Szanowni Państwo, bardzo proszę o pytania. Ja poproszę pana Krzysztofa Popowskiego, żeby tutaj zasiadł w miejscu komisji wniosków i może notował te wnioski, które byśmy chcieli, żeby prezydent i Rada Miasta zrealizował w przyszłym roku, czy jeżeli będą to prostsze i możliwe do zrealizowania w obecnym jeszcze w tym roku, to